Cześć, witajcie! Przychodzę dzisiaj do Was z kolejną częścią tańszych zamienników marki BASICLAB. Tak jak zresztą już Wam wspomniałam w pierwszej części, szykuje się ciąg dalszy. No i w sumie też mogę zapowiedzieć kolejną część, która będzie dotyczyła stricte retinoidów, czyli produktów z retinolem, retinalem, których w swojej ofercie BASICLAB ma sporo. No i też w sumie teraz kolejny nowy produkt dołączył do tego grona. No i ja też znalazłam tańsze odpowiedniki. Wtedy jeszcze raz Wam przypomnę, z czym je się retinoidy, jako taką powtórkę z rozrywki, dlatego że już nagrywałam osobny film o retinoidach od A do Z, więc zachęcam do subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco. No i oczywiście, jeżeli filmik ten będzie pomocny, to koniecznie zostawcie kciuka do góry i już zaczynamy. Ale zanim zaczniemy, myślę, że raz jeszcze warto wyjaśnić, co rozumiem przez zamiennik łamany na odpowiednik. Oczywiście są składniki, które są wspólnym mianownikiem i przede wszystkim to są takie główne składniki aktywne w konkretnym stężeniu, natomiast to, że te składy nie pokrywają się w stu procentach, nie znaczy, że te kosmetyki nie działają tak samo. Też te pozostałe składniki, które występują w odpowiednikach, mają zbliżone działanie i finalnie ten efekt osiągnięty na skórze będzie taki sam. Więc liczy się działanie i też przyporządkowanie potrzebom naszej cery i na tym się skupiłam, szukając tych tańszych odpowiedników i uważam, że znalazłam naprawdę bardzo ciekawe propozycje, takie mm, nietypowe. Więc też mam nadzieję, że dzięki mnie odkryjecie coś ciekawego i oczywiście, że będzie to pomocne. Pierwsze serum, dla którego znalazłam tańszy odpowiednik, o czym zresztą napomknęłam w przypiętym komentarzu pod ostatnim filmem z zamiennikami, jest serum trawiaste z BASICLAB w tym stężeniu piętnastoprocentowym, chociaż sama uwielbiam dwudziestoprocentowe i myślę, że też znalazłam małą alternatywę dla tego dwudziestoprocentowego, ale o tym zaraz. Przede wszystkim jest to serum antyoksydacyjne, gdzie mamy ultrastabilną formę witaminy C etylową w stężeniu piętnastoprocentowym. Poza tym mamy glutation, silny antyoksydant, resveratrol również i witamina E. Także mamy taką bombę antyoksydacyjną. Poza tym mamy prebiotyki. Prebiotyki, które świetnie dbają o barierę hydrolipidową, o mikrobiom skóry, mm, zarówno łagodzą podrażnienia, jak i też y, zwalczają niedoskonałości, normalizują wszystko to, co się złego dzieje na naszej skórze. Jeśli chodzi o tańszy odpowiednik, to również spełnia te same funkcje. Zarówno antyoksydacyjne, jak i takie regulujące, ale także i odżywcze, nawilżające, zapobiegające ucieczce wody z naskórka, co też wynika z konsystencji tego produktu, bo o ile serum trawiaste jest wodno-żelowe, to tyle właśnie tańszy odpowiednik jest w konsystencji emulsyjnej, czyli takiego lekkiego kremu. Chodzi oczywiście o serum z marki Nacomi, serum korygujące koloryt skóry, jest to taka względna nowość. Mamy tutaj taką samą formę witaminy C w takim samym stężeniu.
Poza tym mamy również sporo antyoksydantów, jest witamina E, kwas ferulowy, który jest jednym z lepszych mm, antyoksydantów. Co prawda nie mamy takich stricte prebiotyków, natomiast mamy składniki, które w podobny sposób działają, bo one również będą dbały o mikrobiom skóry, będą zwalczały niepożądane bakterie na naszej skórze yy, na rzecz tych prawidłowych, które tam powinny występować. I chodzi mi o laktikol i ksylitol. Ksylitol, który jest humektantem, który będzie i wiązał wodę w naskórku, nawilżał tą skórę, natomiast też i ma takie działanie. Poza tym mamy dwa oleje, bo jest to forma emulsyjna z baobabu i konopny, który również jest wskazany dla cer skłonnych do niedoskonałości. Łącznie mamy sześć wspólnych składników i docelowo działanie będzie takie samo, różnią się po prostu konsystencją, więc jeżeli konsystencja emulsyjna Wam nie przeszkadza, to myślę, że to też jest fajna opcja do przetestowania za znacznie mniejsze pieniądze, zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym, kiedy jednak nasza skóra potrzebuje nieco więcej tego odżywienia, a właśnie wersja emulsyjna serum jest w stanie nam to zapewnić. Tak jak wspomniałam, uwielbiam serum trawiaste z dwudziestoprocentową witaminą C i tutaj już bardziej w formie ciekawostki pokażę Wam zestaw z Biochemii Urody, jeszcze nie sklecony, jeszcze nie połączyłam tych wszystkich składników ze sobą, bo czekam, aż wykończę chociażby to serum z Nacomi. Jest to zestaw booster rozświetlający z witaminą C i uwaga, tutaj mamy dwudziestopięcioprocentową witaminę C właśnie w tej formie etylowanej kwasu askorbinowego. Mało tego, mamy tutaj jeszcze dwadzieścia procent resweratrolu, czyli silnego antyoksydanta pozyskiwanego z winogron, a pozostałą część stanowi baza, czyli glikol. A jak zresztą Wam pokazywałam w szorcie, połączenie tych wszystkich składników w zestawach Biochemii Urody jest dziecinnie proste. Macie instrukcję, macie bazę i wlewacie po prostu poszczególne flakoniki, zamykacie, mieszacie i tyle. I macie serum, które, którego data ważności jest określona na opakowaniu i ona wcale nie jest aż taka krótka, co najmniej sześć miesięcy od sporządzenia. I wrócimy na moment do pierwszego serum peptydowego pod oczy, jaki BASICLAB wypuściło, czyli do serum peptydowego z dziesięcioprocentową argireliną, które Wam już pokazywałam w poprzedniej części, natomiast znalazłam dwa tańsze odpowiedniki, naprawdę bardzo zacne. Zaczynając od produktu marki BASICLAB, tutaj mamy dziesięcioprocentową argirelinę, czyli neuropeptyd, który działa podobnie jak toksyna botulinowa, a przynajmniej jest do niej porównywany. Także mamy tutaj kofeinę, niacynamid, pantenol. Kofeina będzie zmniejszała zasinienie, obrzęk, czyli tak standardowo. Ogólnie skład jest bardzo prosty, główne skrzypce gra argirelina.
A tańszy odpowiednik, bardzo ciekawy, to jest produkt z marki Ava i to jest seria profesjonalna, biomimetyczny koktajl, stymulacja genu długowieczności, kuracja naprawcza skóry, redukcja zmarszczek i jest tutaj takie mm, wskazanie do stosowania do mezoterapii bezigłowej i do sonoforezy. Znalazłam go na jednej stronie, gdzie można go kupić po zarejestrowaniu się na tą stronę. Sama to zrobiłam, zarejestrowałam się po prostu jak do każdej innej e, strony internetowej, do każdego innego sklepu online. Tutaj mamy trzydzieści mililitrów, a argireliny mamy tutaj sześć procent, czyli oczywiście mniej niż w BASICLAB, ale nadal to jest sześć procent, ale dodatkowo jeszcze mamy trzy procent resweratrolu, który zwalcza wolne rodniki, także stymuluje produkcję kolagenu elastyny, też poprawia naturalne procesy naprawcze skóry i te trzy procent naprawdę jest zadowalające. Poza tym też mamy niskocząsteczkowy, hydrolizowany kolagen, e, który też będzie wpływał na elastyczność, e, jędrność, e, takie odżywienie skóry, witaminę E jako antyoksydant, retinyl palmitate, czyli mniej aktywna forma witaminy A, olej sojowy, który będzie dbał o barierę hydrolipidową. Co prawda jest tutaj informacja o unikaniu obszaru wokół oczu, ja bym zaryzykowała. Co najwyżej zużyjemy na twarz, szyję, dekolt i myślę, że tak czy siak warto przetestować, bo i stężenie, i kombinacja składników aktywnych jest bardzo ciekawa. I jeszcze jeden tańszy odpowiednik, o którym już wspominałam w szorcie, w tym takim krótkim filmiku, który Wam wrzuciłam, jest to Biochemia Urody, skoncentrowany booster mm, przeciwko zmarszczkom mimicznym. Tutaj mamy takie samo stężenie argireliny, dziesięć procent i tutaj już mamy adnotację o tej nowszej generacji argireliny, czyli po dwudziestym roku też wpływa na zwiększenie objętości mięśni, a więc też przywrócenie i owalu twarzy, i ogólnie jej objętości, czyli coś a la wolumetria twarzy. Mamy też pięć procent peptydu miedziowego, który regeneruje naszą skórę, też pobudza produkcję kolagenu elastyny. Poza tym mamy bazę w formie kolagenu. W sumie ja używam tego produktu zarówno pod oczy, jak i też na takie typowe zmarszczki mimiczne wynikające z przykurczu mięśni, czyli bruzdy wargowo-nosowe, mięsień obniżacz kącików ust, no i też czoło, lwia zmarszczka, więc w sumie wyjdzie na to, że praktycznie na całą twarz nakładam to serum. Ono jest takiej lekkiej, żelowej konsystencji, która nie jest wcale lepka, bardzo fajnie się wchłania, dobrze się rozprowadza na skórze. Może być po prostu dodatkowym produktem do wielowarstwowej pielęgnacji. Trzeba poczekać, tak jak mówiłam, cztery sześć tygodni na to, żeby odnotować działanie peptydów. Przy peptydach nie widzimy tych efektów gołym okiem, więc ja po prostu wierzę, że one działają, że są takimi cichymi pomocnikami i to mi w zupełności wystarcza. Kolejny produkt BASICLAB, dla którego znalazłam tańszy odpowiednik, jest to liftingujące serum pod oczy i na powieki z dziesięcioprocentowym kompleksem peptydów. To jest to drugie serum, które marka BASICLAB wypuściła. Pierwsze to było to e, po prostu z peptydami i kofeiną.
Natomiast drugie w takiej bardziej już powiedziałabym emulsyjnej konsystencji, ala lekki krem, to jest właśnie to, dla którego znalazłam odpowiednik. Serum BASICLAB ma przede wszystkim mieć właściwości odżywcze, e, też pobudzające mikrokrążenie i przeciwzmarszczkowe przez zawartość aż dziesięcioprocentowego kompleksu peptydów. W składzie mamy również składniki, które będą dbały o barierę hydrolipidową, takie jak e, ekstrakt z albicji, skwalan, propanediol, e, ceramidy. Natomiast tańszym odpowiednikiem, jaki znalazłam, jest również nowość z marki Nacomi. I też ma taką samą konsystencję właśnie takiego lekkiego kremu. E, oczywiście znacznie tańsze, pojemność ta sama. Co prawda w Nacomi nie mamy podanego konkretnego stężenia peptydów, co jest oczywiście na minus, bo w BASICLAB mamy aż dziesięć procent i są to konkretne peptydy, e, które pobudzają produkcję kolagenu, wręcz nawet jest to wskazane w konkretnych typach kolagenu. Natomiast w Nacomi również mamy peptyd, jest to palmitoyl hexapeptid dwanaście, e, który jest fragmentem cząsteczki kolagenu typu pierwszego, e, i co za tym idzie, będzie działał jak neuroprzekaźnik, więc też będzie stymulował produkcję kolagenu i innych głównych białek macierzy pozakomórkowej. Z kolei mamy podane konkretne stężenia innych składników, które, e, są wręcz jakby opatentowane. I jest to między innymi, e, Beautify Eye. Mamy tutaj trzy procent tego kompleksu, e, który ma zmniejszać cienie pod oczami, ujędrniać skórę i działać wzmacniająco. I tutaj bym powiedziała, że jest to poniekąd jakby odpowiednik czy zamiennik dla tej kofeiny, która występuje w produkcie marki BASICLAB. Także mamy Cobiolift trzy procent, który będzie wygładzał, napinał skórę i tworzył film ochronny, e, więc też tutaj bym, e, te trzy procent gdzieś tam podciągnęła pod to działanie peptydów. I jeszcze mamy Dermaxyl, mm, też trzy procent tego składnika, który będzie odbudowywał barierę hydrolipidową. Mamy o jeden olej i jedno masło więcej aniżeli w BASICLAB, więc to też sprawia, że ten kosmetyk jest bardziej odżywczy. E, I faktycznie przy jego stosowaniu nie odczuwałam potrzeby używania kremu. Oczywiście używam, bo, e, stosuję naprawdę wielowarstwową pielęgnację również pod oczami, natomiast, y, można by było się obyć bez tego. W poprzednich odpowiednikach podałam Wam tańszą opcję dla serum, e, z pięcioprocentowym niacynamidem BASICLAB, no i teraz czas na dziesięcioprocentowe stężenie tego składnika. Poza samym niacynamidem mamy również prebiotyki, e, które idealnie komponują się w pielęgnacji cery skłonnej do niedoskonałości, ale też i mamy kompleks peptydów. Kolejny zestaw booster z biochemii urody. Poza też niacynamidem w stężeniu dziesięcioprocentowym mamy tutaj również ekstrakt z kory wierzby, który naturalnie ma w sobie salicylany, który świetnie łączy się z lipidami naszej skóry, jest pogromcą zaskórników, y, Normalizuje wydzielanie sebum, wygładza skórę, pory zmniejsza, no po prostu jest idealnym składnikiem dla cer tłustych. O ile tolerujecie salicylany, to tutaj macie naprawdę konkret. Poza tym jeszcze jest kwas liponowy dwa i pół procent. To jest bardzo ciekawy składnik, bo on poza właściwościami antyoksydacyjnymi, czyli zwalczającymi wolne rodniki, też aktywuje w skórze enzymy, które ułatwiają przyswajanie się witaminy A, wygładza, ujednolica cerę, zmniejsza widoczność porów. No i też posiada właściwości chelatujące, czyli wiążące metale ciężkie, które odpowiadają poniekąd za nadprodukcję melaniny, czyli tego barwnika w naszej skórze, który odpowiada za przebarwienia. Także ta propozycja będzie idealna dla osób z cerą trądzikową, tłustą, skłonną do niedoskonałości i też z rozszerzonymi porami, z przebarwieniami. W poprzednim filmie pokazywałam Wam tańszy odpowiednik kremu ceramidowego BASICLAB, tej lżejszej konsystencji i teraz przyszedł czas na bogatszą. I o ile wersja bogatsza BASICLAB mi nie podeszła, ze względu na to, że ten krem się tak rozmazywał na twarzy, więc sama aplikacja już nie była zbyt przyjemna, to wcale nie odczuwałam po nim takiego mega odżywienia, jakiego bym się po nim spodziewała. Natomiast tańszy odpowiednik jest czymś na pograniczu tej lekkiej i bogatej konsystencji, bo jego konsystencja z kolei jest dosyć lekka, taka jedwabista, ale daje odpowiednie nawilżenie, odżywienie skóry, no i zdecydowanie jest, jest to produkt wskazany dla cer atopowych, bo właśnie ta seria jest dedykowana dla takich cer, no i też wrażliwych i każdej innej, która potrzebuje po prostu nawilżenia, odżywienia. Powiedziałabym, że takiego bardziej bazowego kremu, który będzie dbał o barierę hydrolipidową. I jest to produkt z marki Nacomi, seria Dermo, proteinowy plaster krem do skóry atopowej, pięćdziesiąt mililitrów. I aż piętnaście składników pokrywa się w obu tych kremach, w tym trzynaście składników aktywnych. I mimo że w składzie odpowiednika nie mamy chociażby betainy czy mocznika, które w BASICLAB są w konkretnych stężeniach pięcio i trzyprocentowym, to nadal pozostałe składniki takie odżywcze kremu Nacomi sprawiają, że on naprawdę jest bardzo dobrą opcją do dbałości o barierę hydrolipidową, dlatego że w składzie mamy te takie idealne połączenie ceramidy, cholesterol i oleje. Cztery oleje łamane na masła, bo jest oliwa z oliwek, masło shea, awokado i z nasion sacza inchi, hydrolizowane proteiny pszenicy, ryżu, jedwabiu, stąd też nazwa proteinowy plaster. Poza tym witaminę C, fitosterole. Główna podstawowa funkcja tego kremu jest spełniona, czyli dbałość o barierę hydrolipidową, zmiękczenie naskórka, nawilżenie, odżywienie i tutaj jak najbardziej to mamy. I ostatni produkt, dla którego znalazłam dwa odpowiedniki, to jest serum BASICLAB na przebarwienia.
E, tutaj mamy dziesięcioprocentową azeloglicynę, czyli połączenie kwasu azelainowego i glicyny, która ma mieć działanie też nawilżające i takie łagodzące dla kwasu azelainowego, który ze swojej strony jest pogromcą przebarwień, e, także reguluje wydzielanie sebum, zmniejsza widoczność porów, wygładza, em, czyli jest po prostu idealny też dla cer skłonnych do niedoskonałości. E, poza tym mamy kwas traneksamowy, który jest świetny na przebarwienia. Patrząc na skład tego serum, można by rzec, że to jest idealne serum na przebarwienia. Natomiast znalazłam, e, dwa tańsze odpowiedniki, również z Biochemii Urody. Jedna jest bardziej podstawowa. Mamy tutaj dziesięcioprocentową azeloglicynę, e, poza tym mamy pięć procent niacynamidu i myślę, że to stężenie jest porównywalne z produktem BASICLAB, mimo że nie wskazali. Też mamy pięć procent beta-glukanu, który świetnie nawilża, odżywia skórę i też ekstrakt z winogron, czyli mamy tutaj działanie, e, przeciwutleniające, antyoksydacyjne i też z zielonej herbaty tak samo. I to jest tańsze serum, natomiast o dziesięć złotych droższe, ale w moim odczuciu znacznie lepsze do tego stopnia, że je sobie zamówiłam. <laughs> Tylko oczywiście jeszcze czekam, aż wykończę inne, żeby sobie je rozrobić. To jest zestaw serum rozjaśniające ekstra. I tutaj mamy naprawdę konkretne stężenia składników aktywnych, rozjaśniających przebarwienia, także zmniejszających wydzielanie melaniny w naszej skórze, która jest odpowiedzialna finalnie za powstawanie przebarwień. E, I mamy tutaj chociażby dziesięcioprocentową azeloglicynę, e, cztery i pół procent witaminę C, mm, sześcioprocentowy niacynamid z działania przeciwzmarszczkowego i to takiego naprawdę konkretnego, izoflawony sojowe. Są to substancje zaliczane do tak zwanych fitoestrogenów, e, czyli porównywalne do żeńskich hormonów estrogenów. Tutaj mamy aż sześć procent tego składnika i on będzie miał silne działanie przeciwzmarszczkowe, takie przywracające owal twarzy, pobudzające produkcję kolagenu elastyny. Też mamy jeden procent kwasu liponowego, o którym już wcześniej wspominałam, który jest silnym antyoksydantem. Też ma działanie rozjaśniające przebarwienia, e, też przeciwzmarszczkowe. I patrząc na ten skład, powiedziałabym, że to jest naprawdę, e, serum multitasking. Zarówno o działaniu antyoksydacyjnym, przeciwstarzeniowym, e, zmniejszającym, e, niedoskonałości, przebarwienia, zapobiegającym powstawaniu tych przebarwień czy niedoskonałości, e, nawilżającym, odżywczym, regenerującym. Świetny produkt, naprawdę świetny produkt. Nie mogę się doczekać, aż go sobie sklecę i zacznę używać. I na ogromny plus jest fakt, że dostajemy zarówno w tym wcześniejszym Azelo dziesięć mm, dużą pojemność, jak i w tym. Tam mamy czterdzieści mililitrów po sporządzeniu, tutaj mamy czterdzieści pięć mililitrów, I to już wszystkie produkty na dziś. Mam oczywiście jeszcze inne zamienniki w zanadrzu, no i w przygotowaniu będzie też filmik o retinoidach, o tańszych zamiennikach retinoidów BASICLAB, ale też po prostu to będzie też taka wersja przeglądu retinoidów na naszym polskim rynku, e, takich łatwo dostępnych, więc e, sprawdźcie, czy subskrybujecie kanał, żeby nie przeoczyć też tego filmu. No i też mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Jeżeli tak było, to koniecznie zostawcie kciuka do góry. I ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!